Też testament Rekkisa jest? Nie, tu nie ma.
Wszyscy muszą służyć cyklowi. Moja moc wzrosła.
Coś czuję, że to już zaraz będzie. I uwaga. Tak, ruiny Corvusu.
Zaczekaj tutaj, Loracie.
Zamierzasz ją zabić, prawda?
Wciąż zadajesz te swoje pytania.
Wszyscy na ciebie liczymy.
Dotrzymam obietnicy bez obaw. Znajdź wejście do wielkiej sali. Tu ci sami przeciwnicy. Nic nadzwyczajnego. Jedziemy z nimi, z ciałożercą.
Będą z ciebie ładne zwłoki.
Szaman ciała. Zaraz wszyscy poginą, no i nie ma. Testament Rakisa, część szósta.
Zeszłej nocy nareszcie znalazłem miasto. Kiedy zszedłem do zasypanych katakumb, poczułem poruszenie w sercu. Wtedy stała się cudowna rzecz. Otoczyła mnie blada poświata, której źródłem nie była żadna pochodnia. Zupełnie tak, jakby to same kamienie były świadome mej obecności.
No, kamienie przewodnie.
Świat nie zniesie więcej twojej obecności.
Ale to nie wiem, jakie wielkie jest. Czy tak jak tamto, mniejsze, większe. Nie pamiętam wszystkiego, tylko raz to przechodziłem.
Będą z ciebie ładne zwłoki.
Najpierw przez środek. Wzmocnienia to nie.
Pochłania cię słabość.
No, co jest? Dobra, teraz.
Ciekawe, co to będzie. Tu jeszcze. Nawet nie muszę otwierać drzwi, ale już otworzę.
Pochłania cię słabość!
Nie, to jeszcze nie koniec. Coś tu na pewno będzie. Myślę, że tak, zamknęło się. Bardzo dobrze. Będzie nam łatwiej z tym, z innymi rzeczami. Nie będziemy musieli się tu wracać.
Rozkładaj się i gnij!
Jest elitka, zaprosimy ją, póki mamy kogoś. Póki mamy zwłoki. Ten pójdzie szybko.
Zbliżają się siły wroga! Podnieś broń!
Jeszcze jeden może być. Jest właśnie. Bezcześciciel, czy co on ma? No nawet nie mogę zobaczyć. Mściciel, o. Potężne.
Twoja śmierć nadchodzi.
Jeszcze upewnię się, czy tam nie było odnogi. Żebym wiedział. Nie, była. Najpierw nią pójdziemy. Żeby wiedzieć, gdzie nas doprowadzi.
Wszyscy muszą służyć cyklowi.
Tu się zamknęło, wierzę w to. No jednak spore to jest. Adria będzie wyglądała rasowo, od razu wam powiem. Kolejne dwie odnogi? No nie.
Twoja śmierć nadchodzi.
No tak, skarabeusze.
Ciałożercy, to weźmiemy zwłoki. Do walki.
Świat nie zniesie więcej twojej obecności.
Tak oni zwiali. Co będziemy za nimi gonić? Mogło to by już gdzieś tu być. Tak naprawdę fajnie by było. No jak boss szamanów ciał, to coś musi być. Osłona widzę. No, teraz ten ma osłonę.
Ależ to była walka!
No, nie była taka prosta. O, lepsza zbroja, ale tu nie mam nic wrzuconego. A wrzucę na pewno. Nie patrzmy na to. No nie, czy to się kiedyś skończy? To większe niż prawdziwy grobowiec Talarasza w Diablo 2 na Helu.
Wzywa cię twój grób.
No, nie zostawimy ich tylu. Trzeba pokonać. Może tutaj? Nie, to jeszcze nie to. Ale tu ładnie padną.
Pochłania cię słabość.
Tak ładnie idzie, nie ma co. Boss pokonany, rewelacja. Tu coś sobie weźmiemy.
Musi się naładować.
Jest, dobra. Rozwalimy. Wszystko. No, mamy. Sporo się będzie trzeba wracać, to wiem. Jakaś gęsia szyja jest zadanie, czy co? Tak. Balator. Kula skarabeusza. A wielki jak człowiek.
Pamiętam, kiedyś go spotkałem tutaj. Ale nie pamiętam, co było dalej. Multum skarabeuszy.
Nie bój się końca.
Wlewają się na nas jak nie wiem co. Powoli dalej. Jeszcze dalej teraz ci są. Czyli można sądzić, a nie to.
Twoja śmierć nadchodzi.
To jest jakaś wyjątkowa istota. Vex Dahyrn, wojownik strażników krwi.
Pobłogosławił mnie Rat.
Teraz go szybko zjedziemy. Albo i nie. Dobra, tu koniec. A, czyli może te dwie wyjątkowe istoty po prostu
Rozumiem, dlaczego Rakis miał obsesję na punkcie starożytnych Nefalemów.
tu były. No nie wiem, czy nawet teraz w 50 minutach zdążę. Ale oby nam się udało.
Pochłonie cię noc.
Jest to długie jak stonoga. Stonoga ma 100 nóg, więc musi być długa.
Pochłonie cię noc.
Tędy nie szliśmy, to żeby się nie wracać od razu wejdziemy. Tak tylko myślę, czy ten akt jest taki długi, że się nie skończy nigdy. Dobra, mamy. Tu jesteśmy, będzie jeszcze Adrian. Tu jeszcze pola bitewne wieczności. Świątynia Malthaela dopiero odtąd się zaczyna. Więc może być jeszcze wiele rzeczy.
Twój koniec jest bliski!
Pochłonie cię noc.
Ale jeszcze zostało coś do obejścia. Zrobimy to na pewno. Obejdziemy to.
Ciało żerca. Adria będzie zwieńczeniem odcinka i sesji nagraniowej. Coś czuję, że to jeszcze nie tutaj. Że tam coś jeszcze musi być. Zasnuty kryształ. Tu tylko skarabeusze.
Wszyscy muszą służyć cyklowi.
Skarabeusze też. No dobra, może jakieś połączenie.
Pochłania cię słabość!
Już wolę skarabeusze niż te. To się nazywa karaluchy, o. Jak ja ich nie lubię. Połączy się, jak widać. Tamto z tym. To się jeszcze rozchodzi.
Nie bój się końca.
No. Sami widzicie, jakie to jest ogromne. I chyba koniec. Tak. Udało się przejść tą byczą lokację.
Wzywa cię twój grób.
Jeśli chodzi o same krwawe moczary, znaczy tą lokację przed wejściem do Corvusu, nie mówiąc już o ruinach Corvusu, to pola bitewne wieczności są większe niż to. Tam to dopiero się dzieje. Wieczny konflikt, wojna. Musimy się wrócić kawał drogi, chociaż mamy punkt. Punktem będzie szybciej.
Wracam do miasta.
Jeszcze sobie opróżnimy ekwipunek przy okazji. Jesteśmy tu. Dobra, to miałem odzyskać.
To zamieniamy. Jakbyśmy tu życie zrobili, to co by było? Punkty życia przy trafieniu, ale słabe. Ruiny Corvusu. Idziemy do Adrii, do wielkiej sali.
Sprawdźmy, gdzie się ukrywasz, Maltaelu.
Adria.
Anioły nie zdzierżą naszego istnienia. Nie potrafią pogodzić się z tym, że możemy obrać własną drogę. Demony przynajmniej nie są tak zacofane w swych przekonaniach.
I to jest właśnie Adria, z którą mamy walczyć.
Nie zabiją cię ani demony, ani anioły. Ja to zrobię.
Wiedźma. Może nie ma obrażeń aż takich jak Urzael, ale jest silna. Potrafi przywalić. Łatwo idzie, nawet bez tego.
Moc w mojej krwi przemawia do Diablo zesłał mi wizję, w której powrócił. I to dzięki tobie odzyskał wolność.
Nie.
Mój mistrz wróci. Zawsze znajduje jakiś sposób.
Ty nie znajdziesz.
Nie można ugasić płonących piekieł.
Dobra, jest dobrze. Odnawiamy życie, żeby to nadal działało. Niestety tych pijawek nie da się pokonać. Są nieśmiertelne. Trzeba uciekać z tej kuli jednak.
Zaskoczyłam cię, nieprawdaż?
Jestem ranny.
O nie, o nie, o nie.
Nie mogę tego zrobić.
Gdzie tu są jakieś źródełka? Jest źródełko. Uff, o. Całe szczęście po przeciwnej stronie powinno być kolejne.
Płoń!
Chyba jest, tylko nie wiem po którym ukosie. No już niewiele jej życia zostało. Na to uważamy jednak. Gdzie jest kolejne źródełko? Jest źródełko, przy nim będziemy walczyć. Ono jest naszą jedyną nadzieją.
Nie można ugasić płonących piekieł!
No bo przy tym nie mogłem do bliższego się udać, tylko udałem się do dalszego, rewelacja. No, zaraz powinna paść.
Ulecz mnie.
Idę do tego, co trzeba.
Ogień pochłonie wszystko!
No, zaraz już padnie. Jeżeli przeżyjemy. Muszę uważać, żeby nie paść. No i chyba już teraz koniec. Już praktycznie nie ma życia.
Jestem ranny.
A zaraz ja nie będę miał. Nie, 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 nie. Uff. Widzieliście, jak niewiele brakowało? Jeszcze chwilkę i byłoby nieciekawie. Notatki Adri.
Diablo powróci. Zrobiłam co w mej mocy, by tak się stało. On zawsze znajdzie sposób, by wrócić. W głębi serca dobrze o tym wiesz.
Lorat Nar ma nam coś ciekawego do powiedzenia.
Zanim jej przerwałem, Adria wywołała obraz Pandemonium.
Szukałam Altaela, czyli właśnie tam powinniśmy go znaleźć.
Forteca Pandemonium z Diablo 2? No ciekawe.
Wracam do miasta.
Wracamy do Enklawy Ocalałych.
No i to będzie na tyle w tym odcinku. Myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!